Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w recenzji nowości. Tym razem na tapet wezmę damskie nowości Gucci Bloom Parfum oraz Hermes Barenia. I Gucci Bloom Parfum jest faktycznie nowością, jest z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, wyszedł jakoś niedawno. Barenia natomiast to premiera zeszłoroczna. Natomiast jakoś tak, no nie wiem, nie wpadła mi wcześniej, wcześniej w oczy, tym bardziej, że chyba jest dostępny tylko w Sephorze. Nie wiem, a może w Douglasie też, ale w moim Douglasie ich nie widziałem. Byłem w Sephorze i jakoś tak mi się rzucił ten flakon w oczy, więc stwierdziłem, że przetestuję. No nic, Gucci Bloom pierwszy. Otwarcie może się spodobać, naprawdę. Otwarcie robi całkiem pozytywne wrażenie. Pachnie białokwiatowo, nieco tuberozowo, jaśminowo. No kojarzy się no, z takimi białokwiatowcami jak na przykład Gucci Bloom właśnie. Ale jest ogólnie w nim taka fajna, transparentna lekkość, zwiewność, taka cukrowość. Tak kojarzy się z watą cukrową, natomiast to nie jest żaden taki zwalisty, ciężki ulep, przynajmniej tak, tak, tak w otwarciu, tak po otwarciu można było wnioskować. Całość jest taka naprawdę mega fajna, transparentna w tych pierwszych sekundach czy minutach. Do tego nutki takie nieco kosmetyczne, kremowe, słoneczne, właśnie kojarzące się z jakimiś kosmetykami do opalania. Naprawdę mega, mega fajnie to pachnie. Natomiast na skórze już po chwili zaczyna tracić tą swoją zwiewność, transparentność, zaczynają dochodzić do głosu nuty takie deserowo-ciasteczkowe, może nieco tonkowe, też więcej tego etylomaltolu, więcej ma- tych tu waty cukrowej, karmelu. I tak on właśnie się rozwija, te białe kwiaty troszkę, wiecie, zanikają, ta transparentność znika całkowicie. Dochodzi do głosu coraz więcej karmelu, coraz więcej nut waty cukrowej, jest coraz bardziej taki ciasteczkowo, deserowo, tonkowy. Pachnie okej. Ogólnie charakterem troszkę mi się kojarzy z Baccarat Rouge pięćset czterdzieści, pewnie większość z was kojarzy. Nie, że one są jakoś mega podobne, natomiast no, wspólny pierwiastek w postaci chociażby tego etylomaltolu, bardzo dużej dawki tutaj zdecydowanie czuć. Praktycznie tak już pachnie do końca. Troszkę takich ulepno-słodkich białych kwiatów, jakaś wanilia, karmel, takie toffee, ciasteczka, tonka. No, no, no średniawa dla mnie, nie? Szczerze mówiąc, po tym otwarciu spodziewałem się czegoś, czegoś lepszego, czegoś ciekawszego po prostu, a tutaj no nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Wierzę, że może mieć, może mieć fanów, może mieć fanki, ale ja do nich należeć nie będę. Wolę klasycznego Gucci Bloom. Trwałość spoko, duża, osiem, dziesięć do dwunastu nawet godzin, spora. Projekcja też zadowalająca, parametrów odmówić im nie można. No ale no nic, tyle. Barenia kolejna. I Barenia była dla mnie bardzo, bardzo dużym zaskoczeniem, bo Przyznam, że no ta, z tak oryginalnym otwarciem do czynienia nie miałem długo. Pachnie nieco vintage. Pa- kojarzy się z jakimiś e, takimi vintage szyprami. Właśnie e, nuty skórzane, nuty, msz, nuty mszyste. Natomiast nie ma tu jakoś specjalnie dużo nut kwiatowych. Czuć tutaj, mój nos wyczuwa takie nuty jak czarna porzeczka, zarówno owoce, jak i liście. Takie właśnie kwaśne, żywe, musujące, owocowe nuty. Nieco też takiej zieleni, nieco goryczkowej. Troszkę takich nut jakby kojarzących się z rabarbarem. I właśnie kwaśne, cierpkie wręcz nuty owocowe tutaj wyczuwałem. Do tego trosz, troszeczkę jakby nut dymnych, dymnoziołowych, może tytoniowych, tytoniowo, tytoniowo-herbacianych, coś, coś takiego. Do tego mm, też troszeczkę paczuli jakby. Ta paczula delikatnie jakby ziemista, delikatnie, mm, może nie pleśniowa, bardziej ziemista. Czuć tutaj taką nutę też, czy ja ją czuję, taką takiej ziemi, ale takiej czystej ziemi, troszkę geosmina, właśnie taki zapach, em, zapach deszczu, wiecie, taki nieco mineralny, ziemisty zapach. Po chwili na skórze wychodzi troszeczkę takich nut słodkich, natomiast jest taka słodycz po prostu taka cukrowa, nie wiem jak to powiedzieć, ale fajnie tu pasuje taka nieco spicy, taka musująca w nosie słodycz. Bardzo, bardzo fajna rzecz. Do tego nuty takie, takie kwiatowo-narkotyczne, takie, jest taka molekuła jak anis aldehyde, nie wiem, aldehyd anyżowy pewnie po polsku. Ona pachnie tak właśnie bardzo upojnie, kwiatowo, ale też kojarzy się z sianem, troszkę z tonką, troszkę tak pudrowo, migdałowo, ogólnie kwiatowo, upojnie, naprawdę, naprawdę mocno. I tu mam wrażenie, że ta, ta molekuła była. Do tego troszkę nut winorogronowych. Tutaj akurat podejrzewam methyl anthranilate, to też taka molekuła używana do akordów białokwiatowych, głównie kwiat pomarańczy, neroli, taki klimat ona wprowadza nut właśnie jakich, no charakterystyczna winogronowa nuta, nuta aromatu winogronowego. Co jeszcze tu wyczuwałem, to kolejna molekuła. <laughs> Bawiąc uczy, ucząc bawi, to ja. Oksoforon się nazywa. Napiszę wam tutaj, możecie sobie wygooglować. Oksoforon jest niesamowicie ciekawą molekułą. Mam ją w swojej kolekcji składników. Ehm, bardzo mi trudno powiedzieć, jak ona pachnie. Bardzo, bardzo, bardzo trudno. Oksoforon wykorzystał em, Karol Jaśkowiak, nasz polski perfumiarz, też założyciel sklepu perfumiarz kropka p l slash perfumiarz kropka com, em, w kompozycji dla marki Tkliwi Nihiliści D O R. Em, I ona pachnie... Hmm, Podobno jak kwiat budlei, ale nie wiem, jak pachnie budleja. Też troszkę jakby miodowo, natomiast jest to miodowość nie, niezbyt słodka. Zapach też taki nieco cierpki, drzewny. Oksoforon używa się do, e, w niewielkiej ilości do, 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 do akordów tytoniowych, herbacianych. Tutaj mam wrażenie, że było go sporo. Właśnie taka charakterystyczna, drzewno-cierpko-narkotyczna nuta. Nie, przykro mi, nie potrafię opisać, jak pachnie oksoforon. Naprawdę nie potrafię. Jest to dla mnie nuta, nuta bardzo abstrakcyjna, bo nie znam jej, nie znam tego, tego zapachu z natury. Nie potrafię go porównać do niczego innego niestety. Jeśli jesteście ciekawi, możecie sobie <laughs> zakupić ten składnik, tak? Zobaczę, czy jest w ogóle dostępny. Jest. dwa i pół grama, kosztuje dwadzieścia sześć złotych na perfumiarz kropka p l. Jest opisany tak. Miodowy, tytoniowy, słodki, świeży, bogaty, szlachetny, niuanse szafranowe, herbaciane i likierowe. Jest to molekuła o nieprzeciętnie złożonym i trudnym do zaszufladkowania zapachu. Tworzy wrażenie czegoś drogocennego i egzotycznego. Niezbędna do rekonstrukcji zapachu tytoniu i herbaty. Tak w ramach ciekawostki rzucam. No i w tym sercu czuć wyraźnie czarną porzeczkę, liść czarnej porzeczki, e, nuty siana, e, nuty rabarbaru, właśnie takie kwaśno, żywo, owocowe, e, cierpkie. Trochę mchu, trochę skóry, trochę nut ziemistych, odrobina cukru. Tak sobie pachnie jakieś cztery pięć godzin, po czym osiada blisko skóry, zostajemy właśnie z, tym, z tymi nutami oksoforonu, nieco kwaśno-cierpko-drzewnymi. Odrobina cukrowej słodyczy tutaj jest cały czas wyczuwalna, odrobinę molekuł drzewno-ambrowych może. I tak sobie trwa na skórze no do ośmiu godzin max, tak sześć bym powiedział, sześć do ośmiu godzin. Projekcja raczej, raczej umiarkowana, nie jest to absolutnie mocny zapach. Uważam, że tu to świetnie gra. Jest taki bardziej elegancki, może tajemniczy. Nie jest to coś, czym chcemy, wiecie, wypełniać pomieszczenie. Mnie mega, mega ciekawa, mega udana premiera. Długo nie wąchałem czegoś tak oryginalnego, czegoś tak ciekawego w mainstreamie, także szczerze polecam z całego serca przetestować, bo jest to wyjątkowa rzecz. I też niezależnie od tego, czy preferujecie bardziej damskie czy męskie zapachy, tutaj według mnie zdecydowanie uniseksowo. Znaczy on ma mm, troszkę vibe takich vintage szyprów kobiecych, natomiast no nie, raczej, raczej unisex pełną gębą moim zdaniem. No nic, tyle. Jeśli znacie jakieś z tych perfum, jak zawsze zachęcam do zostawienia komentarza. Dzięki i pa.